Rzecznik praw dziecka wspomniał, że edukatorzy seksualni wręczają w szkołach tabletki, które mają spowodować zmianę płci. Co wy myślicie o słowach osoby, która piastuje urząd państwowy tego typu?
No przede wszystkim jest to skandaliczna wypowiedź,
Poza tym nie można płci zmienić tabletką.
ponieważ no przede wszystkim jest to, wiesz, jakaś opowiadanie bzdur, bo tak jak Gabriel już tutaj wypowiedział się, że no, płci nie możemy sobie zmienić poprzez łyknięcie tabletki.
A może to były tabletki antykoncepcyjne?
Gdyby tak było prosto, no to myślę, że wiele osób nie męczyłoby się z jakby niewłaściwą płcią i zmienialiby sobie za pomocą jednej tabletki.
Oczywiście, że tak.
Jak myślicie, z czego wynika, że osoby, które dzisiaj są przy rządzie, są nawet z tego rządu, mają tego typu teorie i to nie ostatnia chyba tak kontrowersyjna?
Z czego to wynika?
Z braku doświadczenia.
Nie, absolutnie nie. W mojej ocenie nie jest to... No polityka rządzi się własnymi prawami i to nie jest pierwsza taka wypowiedź polityka. W mojej ocenie politycy czasami mówią tylko po to, żeby mówić i żeby robić no, jakieś skandale, zamieszanie.
Zamieszanie wkoło siebie.
Być może ma to odciągnąć uwagę od zupełnie jakiegoś innego, głębszego problemu.
Oczywiście.
Drodzy Państwo, kompletnie nie pamiętam, co mówiłam w wywiadzie, ale jeżeli Wam się spodobał, to subskrybujcie kanał przeambitni.pl.